Cześć, witajcie. No i stało się. Sony wprowadza długo wyczekiwaną opcję VRR na konsolach PlayStation 5. Zajęło im to sporo czasu w przeciwieństwie do konkurencji ze stajni zielonych, bo aż półtora roku. Czym jest VRR? Jest to technologia, która pozwala na dynamiczną zmianę odświeżania częstotliwości klatek. VRR zapewnia nam najlepszą synchronizację wyświetlania obrazu na Twoim telewizorze lub ekranie monitora. No i jak wiadomo, gry działają ze zmienną płynnością, ponieważ niekiedy konsola nie wyrabia z obliczaniem klatek, co prowadzi do okropnie wyglądającego szarpania ekranu. Było to bardzo mocno odczuwalne w ostatniej odsłonie Assassin's Creed Valhalla. No i tutaj na ratunek przychodzi nam właśnie wcześniej wspomniane VRR. Technologia synchronizuje nam pracę matrycy telewizora i układu graficznego, dzięki czemu klatki od razu wpadają w idealny cykl odświeżania, co daje nam wykluczenie w większości bolączek spadków animacji, w tym też drażliwego szarpania animacji, co poprawia nam wrażenia z gry. By VRR mogło działać, potrzebujemy sprzętu, który funkcję obsługuje. Konsola PlayStation 5 i telewizor z wejściem HDMI 2.1. PlayStation 4 funkcji niestety nie otrzymało, a szkoda, bo Microsoft już przy Xboxie One coś kombinował z VRR. A skoro już jesteśmy przy Xboxie, to może sprawdźmy, czym różni się VRR na konsolach Sony i Microsoftu. A przede wszystkim tym, że przy PlayStation potrzebujemy telewizora bądź monitora z wejściem HDMI 2.1, a konsola zielonych takiego ograniczenia nie stosuje. Wygląda to tak, że jeżeli dany producent gry nie zablokuje możliwości obsługi VRR w swoim tytule, to na Xie zadziała to z każdą grą, a na konsolach Sony ma to odwrotne działanie. Przy domyślnych ustawieniach VRR funkcja zadziała tylko wtedy, gdy twórcy gry ustawią wersję zgodną z tym mechanizmem. Istnieje również opcja wymuszenia VRR na konsolach PlayStation 5, ale jak sama firma podaje, mogą wtedy wystąpić różne efekty niepożądane. Sprawdźmy teraz, jakie tytuły już obsługują technologię VRR na konsolach Sony. Mianowicie jest to Astro Playroom, Call of Duty Vanguard, Call of Duty Black Ops Cold War, Deathloop, Destiny 2, Devil May Cry 5 Special Edition, Dirt 5, Godfall, Marvel's Spider-Man Remaster, Marvel's Spider-Man Miles Morales, Ratchet & Clank Rift Apart, Resident Evil Village, Tiny Tina's Wonderland, Tom Clancy Rainbow Six Siege, Tribes of Midgard. Bardzo fajnie i zarazem bardzo dobrym krokiem ze strony Sony jest implementacja VRR do swojej konsoli. Pomijając fakt, że przez długi czas mieli to gdzieś, to ja trzymam kciuki i wierzę, że firma będzie szła w stronę usprawnienia działania tej funkcji. Na tą chwilę to wszystko, mówił do Was Przemus. Na razie, trzymajcie się, cześć.